Dzień dobry w odcinku numer 2. Ja dalej w Auchan i w tym odcinku sprawdzimy sobie gotowe koktajle. Koktajle takie na styl owocowy, bo jak wiecie, ci co mnie znają i ze mną współpracują na różnych dietach, wiedzą, że jestem zwolennikiem lub nawet trochę miłośnikiem koktajli owocowych i chodzi o to, żeby ich nie blendować, kupić gotowca. Sprawdźmy, czy są w ogóle takie. Powiem Wam szczerze, że również nie wiem, bo raczej staram się robić je sam. Idziemy do sklepu i szukamy tym razem koktajli. Podobnie jak w przypadku zupek chińskich wybierzemy również 3 produkty. Powiem Wam, że jestem już chwilkę tutaj na tym dziale i jest problem. Generalnie szukamy jogurt, który jest zbliżony do tego, który lubię jeść i dawać w swoich dietach, czyli coś, co ma jakieś owoce, jakiś jogurt i jakiś węglowodan złożony, czyli coś w stylu płatków owsianych. No i powiem Wam, że widzę tylko 3 alternatywy tutaj, dosłownie tyle, ile chciałem wziąć, tak jak w przypadku zupek chińskich. Pierwszy to będzie właśnie, tutaj mamy pod ręką taką Bakomę, 7 zbóż, to będzie pozycja numer 1. Kolejnym wyborem będzie również firma Bakoma i ta Bakoma zostanie z nami już do samego końca. Kolejnym wyborem będzie taka Bakoma z brzoskwinią i granolą, to będzie numer 2. I już lecimy do numeru 3. Numerem 3 również będzie firma Bakoma, ale tym razem na skyrze. I tutaj mamy taki smaczek mango litchi. Ja bardzo lubię mango, więc jestem ciekawy. Innych firm oprócz Bakomy tutaj nie znalazłem. Nie znalazłem, jeśli chodzi o jogurty właśnie zbliżone do tych, które jem i daję, tak jak wspomniałem, we własnych jadłospisach. Widzimy się już na testach. Naprawdę jestem mega, mega ciekawy. Test jogurtów rozpoczniemy od Bakomy 7 zbóż, jogurt z jagodami, czarną porzeczką, zbożami i ziarnami dyni oraz słonecznika. Skład chemiczny spoko, ale cukier. Po co? No po to pewnie, żeby lepiej smakowało, wiadomo, ale niestety nie wiemy, ile go tutaj w ogóle jest. Obstawiam, że raczej sporo. Jagoda 2,8%, czarna porzeczka 2,8%, raczej wartość minimalna. No 4,58 takie pudełeczko. Jak w smaku? No sprawdźmy.
W smaku, w ogóle zapachu pachnie jogurtowo, bardzo tak właśnie owocowo. Czuć tutaj właśnie te jagody. Gęstość dosyć spoko, jak takiego koktajlu to myślę, że spokojnie można wypić, niekoniecznie jeść łyżeczką. Spróbujmy. Czuć owoce. One tutaj są. Nie tak, że ich nie ma. One wybijają się nawet na pierwszej linii. Czuć też nasiona. Powiem, że smakowo bardzo, bardzo w porządku. Nie jest też bardzo kwaskowaty, jest taki stonowany, bardzo smaczny. Nie czuć w ogóle posmaku jogurtu. Tutaj bardzo mocno przebijają się te owoce. Myślę, że pozycja jak najbardziej ok. Jeśli zamieszamy troszkę bardziej do środka, jest to trochę gęstsze. Tutaj już można znaleźć te ziarna zbóż, więc bardzo, bardzo fajnie. Myślę, że taką pozycję chętnie bym powtórzył. Widzimy się przy kolejnym jogurcie. Kolejny test jogurtów. Jogurt kremowy z brzoskwiniami i granolą firmy Bakoma. Jogurtu znajdziemy 200 gramów, granoli znajdziemy 30, paczuszka około 350 kalorii w granicach 5,50 polskiego złotego trzeba za to dać. Skład chemiczny nie wygląda źle, oczywiście doczepka do tego cukru, bo nie wiemy, ile go jest. No i tak właściwie szkoda, że on tam jest. Testujemy, próbujemy. Duży plus, że dają łyżeczkę, jest to fajne, bo właściwie wszędzie taki jogurcik zjemy. Spróbujmy, zobaczmy, sam jestem ciekawy. Próba smaku. Wcześniej sprawdźmy zapach. Pachnie brzoskwiniowo, bardzo ładnie. Sam smak bardzo dobre. Słodko-kwaśne. Ja ogólnie bardzo lubię granolę, więc tutaj ten jogurcik na pewno bardzo mi wejdzie. Fajna pozycja, jeśli ktoś czegoś szuka na szybko. No, chce już mieć gotowe, przygotowane, żeby tylko wymieszać. No i duży plus za tą łyżeczkę. Czy do tego wrócę? Myślę, że tak. Pozycja jest jak najbardziej ok. Doczepka będzie do ceny, bo pytanie, czy nie jesteśmy w stanie to sami sobie skompletować taniej? Na pewno, aczkolwiek jeszcze sobie coś pewnie omówimy w tym stylu w podsumowaniu. Natomiast ok, jak najbardziej spoko. Chętnie to wszamię.
Ostatni teścik to Skyr Duo, jogurt typu islandzkiego, mango, litchi i granola. Uwielbiam litchi i mango, a bardziej mango jak litchi, więc jestem bardzo ciekawy tego testu. Jedna rzecz, która mi wpada w oko, że jest to lżejsze niż ostatnia, poprzednia pozycja, bo waży już tylko 215 gramów, więc troszkę tutaj nam producent ujął. Skład chemiczny bardzo zbliżony, tylko ten cukier, do którego się doczepimy, reszta jest w porządku. Cena też podobna do ostatniej pozycji, więc test smaku próbujemy. Jogurcik już mamy wymieszany, pachnie bardzo ładnie, owocowo. Takim trochę nawet mango, więc kosztujmy. Mango tutaj mamy 6%, więc szału nie ma. No liczy nawet nie wiem, bo jest koncentrat 3%, więc tych owoców tutaj dużo nie ma, ale pachnie ładnie. 300 około kalorii, czyli mniej niż jogurt wczorajszy, no ale też i waga jest mniejsza. Próbujmy. Bardzo smaczne. Nie czuć tutaj po smaku skyra, który jest taki kwaskowaty, tego tutaj nie ma. Znajdziemy również nasiona słonecznika i pestki dyni. Nie mogę smakowo doszukać się mango. Najprawdopodobniej troszkę przebija to litchi. Granoli też nie czuję. No jest to takie owocowe, dobre. Myślę, że będę wracał do tych pozycji. One są naprawdę bardzo w porządku. Jedynie co warto nadmienić, to cena. Wiadomo, że za gotowy produkt zapłacimy dużo więcej, on już jest przygotowany. Natomiast gdybyśmy go sami zrobili, będzie na pewno dużo, dużo taniej. No będzie. I myślę, że skład chemiczny będzie dużo krótszy i ominiemy ten cukier, o którym tyle mówiłem, bo już jogurt naturalny, który ma 330 gramów, kupimy za 2,95. To jest naprawdę duży przeskok, bo tu mamy w okolicach 200 gramów. Jeśli chodzi o samą granolę, 350 gramów za 4,32. Oni wsypywali tutaj tak naprawdę po 30 gramów, więc gdyby to przeliczyć, to mamy około 40 groszy tylko nas to będzie kosztować. Jogurt, jeśli go zmniejszymy o te 200 do 200 gramów, to zapłacimy złoty 78. Jeśli wykorzystamy jakiś owoc, no weźmy nawet ten banan. Banan kosztuje 3,48 za kilogram, więc jeden taki uczciwy banan będzie nas też kosztował w granicach 35 groszy, może 40. No i nawet gdyby się jeszcze gdzieś pokusić o te płatki owsiane, to one też nas będą kosztować 30 groszy, bo za 400 gramów zapłacimy 3,98.
Podsumowując, taki jogurt, gdyby samemu wykonać w domu, no to jest koszt w granicach 2,5 zł. Jaka jakość? Mamy tak naprawdę dwa takie jogurty. Oczywiście, tu mamy już gotowe, zapakowane, czeka na nas w lodówce i za to też zapłacimy. Ja na pewno wrócę do tych pozycji, one są naprawdę w porządku. Będę częściej na pewno robił takie jogurty sam, ale one nie wydają się być złymi wyborami. Jest w moim odczuciu naprawdę ok, mi to smakuje i będę do tego pewnie wracał. Może nie bardzo, bardzo często, bo tak jak wspomniałem, lubię robić jogurty sam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Tak w ogóle, jeśli film Ci się podobał, to poproszę o palucha, zasubskrybowanie kanału będzie mi ekstremalnie bardzo miło. Zajrzyj na Face'a, na Insta, na TikToka i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, do zobaczenia.